Dzień dobry, cześć. Z tej strony Robert Jakubczak, a Ty właśnie oglądasz odcinek specjalny na kanale wydawnictwa biznesowego Expertia. Ten odcinek będzie specjalny z kilku powodów, ale najważniejszy siedzi właśnie tutaj, bo jest ze mną Piotrek, którego historię zaraz poznasz. A Piotrek to jest idealny przykład na to, że przedsiębiorcze kompetencje, przedsiębiorcze cechy można rozwijać od małego i właściwie można powiedzieć, że można robić już biznesy, będąc w, w takim wieku. Więc jakbyś mógł na początku powiedzieć, ile masz, ile masz lat?
Osiem.
Osiem?
Tak, i mam na imię Piotrek, co już pan właśnie powiedział. No i...
No i super. I przeczytałeś naszą książeczkę, pewnie z tatą. Miś Expertuś oszczędza, tak?
Tak.
I tutaj wykorzystałeś pewną, pewien model, który tutaj został zaprezentowany, do tego, żeby zarobić na swój telefon. Jakbyś mógł opowiedzieć o tym troszeczkę.
Tak. Yy, no, najpierw kiedyś jakby no, dostawałem kasę na urodziny, albo na takie okazje od babci, albo coś. I no już miałem tam no, kilka no, tych pieniędzy i potem jeszcze od misia Ekspertusia, jak, so, jak potem było, że oszczędzał na ten rower, to też pomyślałem, że sobie oszczędzę na telefon, bo mój raz jak wracałem ze szkoły, to mi się strzaskał, no i już nie za dobrze działał, więc pomyślałem, że będę sprzedawał lemoniadę na osiedlu, no i, ma, i wyszło z mojego punktu widzenia, bo zarabiałem nie za małe kwoty. No.
Czyli już wcześniej oszczędzałeś, ale dopiero jakby zacząłeś zbierać na telefon, kiedy właśnie zacząłeś sprzedawać to.
Tak. Tak, jak przeczytałem misia.
Super, super. Przeczytałeś też inne części, bo wiem, że teraz zacząłeś czytać część dotyczącą o językach obcych.
Tak, o językach. No, innych jeszcze nie, ale tylko tam y, o właśnie o oszczędzaniu i teraz niedawno skończyłem to o, o językach.
Super, no to jeszcze pochwal się jakąś metodą, którą już zdążyłeś, bo wiem, że rozmawialiśmy tutaj wcześniej i po prostu już masę rzeczy wyciągnąłeś z tej książeczki dla siebie.
Tak. O, inkorpora- o inkorporacji mi się najbardziej ta metoda pole- podobała. Polega ona na tym, że jak z kimś piszesz, z jakimś przyjacielem albo z kimś, to dodajesz choć do zdań choć jedno angielskie albo jak to jest chińskie, albo niemieckie, albo hiszpańskie, by, byle jakie słówko po innym języku, jakiego z tą osobą albo sam się uczysz.
Super, czyli właśnie takie trochę postawienie się w tym środowisku języka, żeby mieć fajne obycie z tym, z tym językiem.
Tak.
Czyli to stosujesz to na co dzień właśnie tak rozmawiając ze swoimi?
No, y, większość moich kolegów jeszcze nie ma telefonu, albo jeden kolega ma, ale no nie mam do niego numeru, więc na przykład z tatą korzystam, y, jak na przykład jest w pracy albo coś i o coś chcę go poprosić, to wtedy.
Powiedz mi, czego jeszcze cię nauczył miś expertuś?
Że nie wolno, że, że ty nie musisz mieć tego, co inni. Na przykład jak tam było, że jego kolega, że mu się śniło, że jego kolega przyleciał ze statkiem U F O na plac zabaw, a on przyszedł się pochwalić swoją nową hulajnogą, bo, a potem sobie kupił B M X-a od kuzyna, choć na początku nie był do tego przekonany, bo nie chciał, jak on to powiedział, starego gruchota, ale się okazało, że nie był to stary gruchot, tylko jego wymarzony rower.
Super, super. Coś, coś jeszcze ci zapadło w pamięci, bo widzę, że tutaj całe historie można powiedzieć, że znasz z tej, z tej bajki.
No, w sumie to już aż, no, inne historie już pouciekały.
Jasne. A powiedz mi, jak to się stało, że ta książeczka, no pewnie pierwsza, zaczynałeś od tej, od tej części?
Tak, tak.
No to jak to się stało, że ona znalazła się w twoich rękach i że razem z rodzicami ją czytałeś?
No właśnie, kiedy bardzo prosiłem, jak tata wychodził na siłownię, to bardzo go prosiłem, żeby kiedyś kupił mi tą książeczkę i, i prosiłem, prosiłem i, i potem woła mnie i się okazuje, że ma w torbie nie tylko książeczkę, ale też maskotkę misia, z którą potem cały czas spędzałem czas. Tak jak samo jak z kotem i, i razem robiliśmy zabawy Misiu, mój kot i ja.
Super. Super, super. Czyli przeczytałeś już pierwszą część, teraz czytasz trzecią, a już skończyłeś.
Tak. No już skończyłem. Tak, do, dokładnie to wczoraj wieczorem.
To zostały ci jeszcze dwie. O budowaniu relacji i o, i o budowaniu nawyków.
Tak. No.
Którą teraz będziesz czytać?
O, może o budowaniu nawyków, bo ta o budowaniu relacji niedawno wyszła, więc najpierw trzeba tą, która jest już trochę dłużej, żeby potem tą ostatnią.
Jasne. Zaczynałeś od tej o oszczędzaniu i w sumie jakby tutaj realizowałeś wiele rzeczy, które właśnie miały ci służyć do tego, żeby zarobić na ten telefon.
Tak.
Masz jakiś kolejny cel, na który odkładasz pieniądze?
Mam zegarek, bo na przykład jak wracam ze szkoły i mama do mnie dzwoni, to albo ja chcę do niej, to trochę bez sensu jest siadanie, no nie wiem, gdzieś tam z boku i wyciąganie telefonu, tylko na przykład jak mam ten zegarek, po prostu no dzwonię z niego, bo, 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 bo szukałem najtańszych opcji, które na przykład nie jakieś z Allegro, jakieś takie, które nie zawsze będą prawdziwe, tylko szukałem, nie wiem, w takich sklepach, takich Media Expert, MediaMarkt, Taki właśnie i znalazłem, no i właśnie teraz na niego zbieram.
Super, bo wiem, że też jakby zajmujesz się wieloma rzeczami, prowadzisz swój kanał na, na YouTubie, więc jakbyś mógł opowiedzieć właśnie, co lubisz robić na co dzień.
Tak. Na co dzień to lubię też wychodzić często na boisko z kolegami, a jak na przykład, nie wiem, jakiś kolega jest chory albo coś, to sam sobie pogram, albo właśnie nagry, nagram filmiki na YouTube właśnie, krótkie jakieś, które no fajnie, no wchodzą.
Prowadzisz swój kanał od piątego roku życia.
Życia, tak.
Gdzie można cię znaleźć? Jak się nazywasz?
Piotruś plus Borkowski, bez spacji, nie, ze spacją, no i Piotruś z dużej litery.
Super. Podlinkujemy oczywiście w, w opisie, więc można się tam udać, żeby znaleźć kanał, kanał Piotrka. A co trenujesz?
Piłkę nożną.
Piłkę nożną.
Tak.
No, to taki sport. I z czego uczy cię ten sport? Bo sport to też jest coś takiego, co...
No, dużo, że trzeba dążyć do celu, na przykład jak są mecze, no i już przegrywam, jak już przegrywam, to, to w dużo sytuacjach było tak, że potem, że potem jednak kilka dobrych akcji i, i wygrana była już. Więc żeby zawsze dążyć do końca, nawet jak już myślisz, że jesteś skazany na porażkę.
Kurczę, no powiem ci, masz osiem lat, a myślenie no po prostu jak nie jeden dorosły, jest wręcz, wręcz niezwykłe. I ciekawi mnie, co takiego się stało? Czy, czy to, nie wiem, czy to kwestia rodziców, czy oni właśnie cię tak wspierali?
Tak, tata jak te biznesy y, robi o mieszkaniach różne, to z nim, to z nim czasami jeżdżę o, ro, i dopasowuję różne elementy, żeby ładnie wyglądało na zdjęciach. Y, no i mam nadzieję, że coś tam mu pomagam. Nie wiem, jak to jest z jego punktu widzenia, ale z mojego, że mu pomagam dużo.
Super, super. No to powiedz mi jeszcze, jakie masz plany na swoje życie? Czy już masz jakiś taki kierunek, w którym chciałbyś iść?
No, mam pomysł, żeby zostać piłkarzem, ale nie tylko tym piłkarzem, żeby też się, jako zawsze piłkarz, żeby też się innymi rzeczami, na przykład nieruchomościami zajmować. Że jestem piłkarzem, a tam i też się zajmuję nieruchomościami.
No i to, no i to jest właśnie niezwykłe, bo jak ja sobie pomyślę, kim chciałem być, jak miałem osiem lat, to chciałem być Zorro albo jakimś Supermanem, który będzie ratować ludzi. A ty już masz tutaj po prostu przygotowany scenariusz na to, co chcesz realizować.
Tak.
Super, super. No to bardzo Ci dziękuję. Przyjmij piątaka na koniec. Oczywiście w prezencie dla Ciebie. W podziękowaniu za ten krótki wywiad, wszystkie, cała seria tutaj książeczek z Monte, z Wielką Felicją, nie wiem, czy czytałeś, ale też tutaj będziesz mógł poznać cztery modele na zarabianie pieniędzy, nieruchomości to jest jeden z nich. Więc i jeszcze tutaj jest jedno o Misiu Ekspertusie. Proszę Cię bardzo. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za, za wywiad. Jeszcze raz odsyłam oczywiście do, do kanału Piotrka, który jest w opisie. No i mamy nadzieję, że też Wasze dzieci będą y, owocować właśnie te wszystkie kompetencje, których uczy Miś Expertuś. Odsyłamy na stronę naszego wydawnictwa expertia kropka com kropka p l, gdzie znajdziesz całą serię. No i mamy nadzieję, że takie dzieci jak, jak Piotrek to po prostu będzie masa w całym społeczeństwie, bo to później będzie owocować i takie społeczeństwo będzie czymś, co, o co naprawdę chcemy zadbać teraz, żeby później mieć z tego, z tego owoce. Więc bardzo Ci dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. No i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!